190 biegaczy rywalizowało w pierwszym bełchatowskim biegu nocnym. Pogoda tej sobotniej nocy sprzyjała biegaczom, a wyniki osiągane tego dnia na trasie były imponujące. Najszybszy zawodnik dystans 6 km pokonał w czasie 19 minut. Zawodniczka potrzebowała na to 5 minut więcej. Sobotni bieg nocny, który po raz pierwszy organizowany był w naszym mieście, prowadził ulicami Antracytową, Świętej Faustyny Kowalskiej i Witolda Budryka. Dystans wynosił 6 km, na co złożyły się trzy pętle po 2 km. Tomasz Owczarek z Bełchatowa linię mety pokonał już po 19 minutach i 38 sekundach. Tuż za nim z niewielką stratą był Jarosław Cichosz z Łodzi. Miejsce trzecie zajął kolejny bełchatowianin Tomasz Pacholczyk. W kategorii kobiet najlepsza była Zuzanna Koch, zawodniczka Bełchatowskiego Klubu Lekkoatletycznego, która na pokonanie sobotniego dystansu potrzebowała 24 minut i 58 sekund. W klasyfikacji generalnej dało jej to 29. lokatę. Żeńskie podium Bełchatowskiego Biegu Nocnego uzupełniły Justyna Grzelewska i Paulina Kołatek. Zwycięzcy obu klasyfikacji generalnych byli również najszybsi wśród mieszkańców naszego miasta, za co otrzymali specjalne 200-złotowe vouchery. Także z Bełchatowa pochodzili najstarsi uczestnicy zawodów Małgorzata Jędrzejczyk oraz Tomasz Smodlibowski. Na każdego z uczestników czekały m.in. nietypowe fluorescencyjne medale, opaski LED oraz ciepły catering. Zaś na ceremonii dekoracji zwycięzcy odbierali nagrody z dłoni pani prezydent miasta Bełchatowa Marioli Czechowskiej oraz Piotra Pierzchały, wiceprezesa miejskiej spółki Wodkan. Organizatorami wydarzenia byli Miasto Bełchatów, Miejskie Centrum Sportu oraz Bełchatowski Klub Lekkoatletyczny.